Pierwsze wyróżnienie, które chciałabym dzisiaj wręczyć, które za chwileczkę wręczy pierwsza z pań, które tutaj poprosimy do siebie. Pierwsza dziś wyróżniona, już wystarczy, tak, <laughs> przeciągania, pani Halina Wojnarowska, przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich w Lisewie Kościelnym, zastępca przewodniczącej Gminnej Rady Kobiet. Zapraszam panią Halinę Wojnarowską, zapraszam jednocześnie panią Agnieszkę Michalak, która jako przedstawicielka partnera grupy LuxMed wręczy wyróżnienie. Ja muszę powiedzieć w tym miejscu, że pani zdobyła 1523 głosy. Drugie wyróżnienie prezes Banku Spółdzielczego w Inowrocławiu, a wręczy nagrodę pani Anna Kowalska-Szczepańska, dyrektor generalna hotelu Pod Orłem. Drugie wyróżnienie, proszę Państwa, 1923 głosy. Helena Kłosowska. Trzecie wyróżnienie, które wręczy pani Anna Łyk, a to wyróżnienie trafia do pani Aleksandry Łukowskiej-Smulskiej, właścicielki sklepu odzieżowego w Toruniu, wiceprzewodniczącej Europejskiej Unii Kobiet sekcji polskiej. Zapraszamy panią do nas. Zdobyła pani, uwaga, 2917 głosów.
Zwyciężczynią pierwszego plebiscytu na kobietę przedsiębiorczą, Kobieta Przedsiębiorca 2008, the Oscar goes to pani Anna Ludwisiak-Kawecka. Wiceprzewodnicząca Rady Kupieckiej Kujawsko-Pomorskiego Zrzeszenia Handlu i Usług. Pani Anna zgromadziła 3339 głosów. I jak tu nie wierzyć w szczęśliwą trójkę? <laughs> Prawda? Tyle razy. Bardzo serdecznie. Jeszcze raz. Ta statuetka zostanie, no. Bo kobiety kochają kwiaty, prawda?
I załączniki. Gratuluję bardzo serdecznie. Proszę bardzo.